Opowieść żołnierza. Więc jestem żołnierzem w armii, dokładniej mówiąc medykiem bojowym. I jest pełno ciężkich doświadczeń oraz przyjaciół, którzy równie chętnie obrzucaliby cię wyzwiskami, co stanęliby za ciebie kulą. Szkoła medyczna, znana jako AIT, to około 16 tygodni pozbawionego snu stresu. Krwawisz od wkłuć 4, dostajesz wsadzone trójcalowe rurki do nosa, uczysz się, jak utrzymać kogoś przy życiu, kiedy wszystko inne jest przeciwko niemu. Ostatnie 2 tygodnie spędza się na zajmowaniu fikcyjnej bazy pośrodku południowego Teksasu. Teren jest pagórkowaty, skalisty i ogólnie nieszczęśliwy, gdy jest się na piechotę. To jak coś z westernu, sosny, rośliny jukki i tym podobne. Gdy przyjechaliśmy, było 95 stopni i słonecznie, spadło do 30 i padało przez całe 2 tygodnie naszego pobytu. Pierwszy tydzień to faza spaceru, gdzie jesteśmy szkoleni z niektórych rzeczy, a w następnym tygodniu jesteśmy testowani. Budzimy się o 4 rano, wychodzimy na zimno i zabieramy się do pracy, po wszystkim zostaje tylko ukończenie szkoły. Więc dochodzimy do końca, już zaliczyliśmy wszystkie nasze indywidualne testy, ale musimy przeprowadzić jeszcze jedno ćwiczenie, patrol pieszy. W zasadzie przechodzimy przez dzicz, nawiązujemy kontakt, leczymy kilku rannych i ewakuujemy ich, całkiem standardowa procedura. W zasadzie już wszystko skończyliśmy, wiemy to i instruktorzy to wiedzą, ale to taka procedura do odhaczenia. Kończymy około 06:00 i kiedy się skończyliśmy, sierżant szkoleniowy zbiera nas i potrzebuje 12 z nas, w trójkach, do szczegółu mosiężnego. Dla tych, którzy nie wiedzą, szczegół mosiężny polega na zbieraniu wystrzelonych łusek, aby armia zaoszczędziła pieniądze. Zostajemy wysadzeni wzdłuż jednej z wielu ścieżek, których cała kompania używała do znajdowania wystrzelonych łusek, wróci po nas za kilka godzin. Jesteśmy na dużym grzbiecie, który okrąża cały obszar w skalistej dolinie pokrytej sosnami, dębami i roślinami jukki. Padało przez ostatnie kilka dni, ale wreszcie temperatura jest na tyle wysoka, że moje zęby nie szczękają. Jak dobrzy małolaci, mówimy Roger i zabieramy się do pracy, zanim on uderzy w szlak. Jesteśmy wyposażeni, płyty, hełmy, torby medyczne i broń, próbując niezgrabnie podnieść kilka łusek, które prześwitują w porannym błękicie. Potem wschodzi słońce. Nie widzieliśmy słońca od tygodni, więc kiedy mówię, że to mnie zatrzymało, no cóż, nadal dostaję gęsiej skórki, przypominając to. Niebo maluje się na różowo i pomarańczowo, grzbiet staje się pasem złota, które tylko rośnie i rośnie. Boże, nie widziałem słońca od tygodni i nawet teraz, przypominając sobie to, nadal czuję, jak łzy kłują mi w oczy. Forrest Gump powiedział to najlepiej, nie można było odróżnić, gdzie niebo się kończy, a ziemia zaczyna. Ale nawet wtedy moje słowa to nic w porównaniu z tym, co widziałem. Cała dolina pokryta złotym światłem, ciepła jak delikatne pieszczoty wiatru niosące zapach sosny i kwitnienie kwiatów jukki. Boże, byłem wtedy tak zmęczony, nawet nie uderzyło to we mnie do tego momentu.
Nie spałem więcej niż może 5 godzin przez ostatnie 2 dni. Była tam formacja skalna, gdzie byliśmy, tworzyła idealne miejsce. Zdejmuję hełm, kładę torbę medyczną i broń, zrzucaję rękawice. Chciałem poczuć słońce na twarzy i wiatr we włosach, które mi zostały po ostatniej fryzurze. W całym moim życiu mało co widziałem coś tak pięknego jak ten wschód słońca. Myślałem o całym moim życiu do tego momentu, każdym trudzie, całej miłości, bólu, wdzięczności i melancholii. Wszystko. Nie mogę ubrać w słowa tego, co czułem, ale powiedziałem to sobie w tej krótkiej chwili ciszy. Udało mi się. Wszyscy trzej mieliśmy nasz własny prywatny moment, wszyscy zgodziliśmy się, że cieszymy się, że nie mieliśmy przy sobie telefonów ani aparatów, to byłoby tanie w porównaniu z tym, co widzieliśmy tego ranka. Potem wróciliśmy do zadania, ostatecznie zostaliśmy odebrani, hełm wypełniony piaskiem pokrytymi łuskami. Minęło wiele lat od tego czasu, a ja nadal mam bardzo dobrych przyjaciół z tamtych czasów. Jeden z nich, kiedy zapytałem, czy pamięta ten dzień, powiedział: Każdego dnia mojego życia, bracie. Ja też, bracie, ja też. Wkrótce zostanę wujkiem, on i jego żona spodziewają się dziecka. Mam nadzieję, że i ta mała osoba będzie miała okazję zobaczyć coś takiego.